Bardzo lubię też teraz, ucząc ludzi, też takich ludzi, którzy stwarzają problemy, bo znaczy, że oni się, że oni mają coś w sobie, co im każe być czupurnym w kontrze do nurtu. Lubię pyskow-, pyskujących, lubię takich, którzy się przeciwstawiają, którzy są bezczelni, lubię takich. Bardziej niż grzecznych takich niuńciów.
Czy możemy domniemać, że darzy Pani ogromną sympatią Dorotę Rabczewską, Dodę, ponieważ jednym, w jednym z wywiadów powiedziała Pani kiedyś, że pamięta ją Pani jako, jako uczennicę i że była ona niegrzeczną dziewczynką.
Ona była niegrzeczną dziewczynką, tylko ja się spodziewałam, że z tej niegrzeczności wyjdzie lepszy program muzyczny, jej, jej repertuar. A to takie trochę, trochę takie, takie plasticzkowe. Więc tu mnie zawiodła, ale to w ogóle świetna dziewczyna. Także z nią do pogadania i do pokłócenia się to świetna.